Kurde, to ma grochowa, wiysz?
Ale wiela to idzie zjeść, chopie, nawet jak je dobro.
Ale do sprawy sie trzeba poświyncić.
Chopy, mocie wy pojyńcie, jak my sie mordowali? Cało noc, całe rano trzimać, chopie, w tym manszafcie, żeby ô ôznaczynyj godzinie sie iść wysmolić.
Kierowniku, powiedzcie mi, co to tak u was śmierdzi tukej?
No, inspektorze, powiym wōm, jŏ sam jakoś nic niy czujã, żeby sam coś śmierdziało. To jeszcze ôbejrzymy.
No, ryma mocie. A szczynść Boże, sztygarze.
Szczynść Boże, kierowniku.
Szczynść Boże, szczynść Boże.
Przedstawiōm inspektorowi sztygara oddziałowego Alberta, który prowadzi tyn oddział.
Szczynść Boże, panie inspektorze. Jak wszystko okej?
Okej mocie, ale co wōm tak śmierdzi tukej na tym oddziale?
Śmierdzi tu? Nic, nic. A czym?
No śmierdzi choby we chlywie.
Gównami wōm śmierdzi. A może sie ftoś ze strachu przed wami posroł. No, wiycie, jak to przed inspekcyjōm, niy? Ale to nic, szczynść Boże, lecã, musza dojrzeć roboty.
Szczynść Boże.
Szczęść Boże.
A szczęść Boże, szczęść Boże.
Co wy tu robicie?
No, pucuja napynd. A teroz chca sobie coś zjeść normalnie.
W takim smrodzie wōm to smakuje jeść?
Tu w smrodzie? Jŏ nic niy czujã.
Nastympny co moryma. Kierowniku, wy
Śmierdzi tu co?
Ale.
Szczęść Boże.
W tyj lutni to jeszcze ôd tego łebōnia tydziyń te gōwno śmierdziało.
<laughs> No i poskutkowało, chopie. My mieli z urzyndym, chopie, na dugi czas spokōj.